Kulturystyka mnie tak strasznie starała, że lepiej się odpuścić, czy w miarę jeszcze coś tam możemy podziałać, no nie? <laughs> Bo jakąś smykałkę do tego, coś tam mi się wydaje, że mam, no ale wiadomo, wyobraźnia może moja szaleć, a rzeczywistość pokaże. Dawaj ziomuś! Siemaneczko, siemaneczko, no co ja robię moi drodzy, no parkingów w krzokach szukam, firma taka duża. Jak lotnisko mają parking, ale nie jutro, załadunek, to proszę jutro przyjechać. A teraz proszę szukać parkingu. No i zapytałem się tutaj właśnie ochrony, gdzie mogę znaleźć jakiś parking. No to mnie wysłali: o zobaczcie, tej w krzoki gdzieś. O, tutaj mam parking. No. no co zrobimy? No takie życie jest właśnie w transporcie, widzicie? Mają możliwość, kurde, kierowcę wypałzować, ale gdzie? No parking wielki, ale nie, no kierowca w krzoki ma jechać i tyle. Szkoda, troszkę, bo widziałem, że to mają dostęp do toalety i chyba jest prysznic. A tak to będę musiał cisnąć z buteleczki. No cóż, życie, moi drodzy, życie. <laughs> tak to wygląda w transporcie. No ale to, że stoję w krzakach, to nie znaczy, że treningu mam nie zrobić. A tak ogólnie to już kończę z kulturystyką. Teraz zobacz, jest zworek, są rękawice bokserskie. Bierzemy się za MMA w trasie, za fighting. kuźwa. Cały czas to są jaja. Cały czas, moi drodzy, są do jak widzicie. Dlaczego kończę z kulturystyką? Słuchajcie, miałem dalej dożyć w te zawody, ale prawda jest taka, że ja mam słabą genetykę do sportów sylwetkowych. No nie oszukujmy się. Szeroka talia wąskie i obojczyki, do tego ciężko mam obudowanie masy mięśniowej. Jestem, jak to mój trener powiedział, ektomorfikiem, tak? Dobrze to powtórzyłem. No, czyli po prostu ten, ta osoba, gdzie mam, naprawdę ma dość ciężko zbudować masę mięśniową, ale za to jestem stworzony bardziej do treningów wytrzymałościowych. Ostatnio byłem właśnie u kuleszki. Czekaj, Łukasz ma na mnie lift Mania. Bo no to właśnie mnie przetestował, stwierdził, kurde, Adrian, genetykę ma samą do kulturystyki, ale naprawdę twoja wytrzymałość jest na fajnym poziomie, gdyż trenujesz tylko pod sporty sylwetkowe. Za chwilę pójdziemy do mojej fit na i słuchajcie, ja was proszę, abyście napisali w komentarzu po obejrzeniu filmu i naprawdę obejrzyjcie ten filmik i ocenili, bo to dzisiaj będzie mój pierwszy trening bokserski, taki trochę coś tam pokopiemy, no wiadomo, parteru nie zrobimy teraz, ale spokojnie mam już w głowie kupienie manekina i tak dalej, czyli będziemy w tym kierunku się rozwijać i pokażę Wam, że też możemy naprawdę trenować sporty walki w trasie o w, i w tych oto warunkach, a jak możecie dostawcie komentarz po obejrzeniu materiału, co sądzicie o moim pierwszym treningu? Czy z tego coś będzie? Czy wartość w tym kierunku, czy lepiej? Adrian skup się na zestawie dyskotekowym, klata, biceps i, ten, i bareczki jeszcze z pompu, i będzie gitara, no nie? To jak coś, dajcie mi koniecznie znać w komentarzu, jak wy to wszystko widzicie. A dzisiaj Was zapraszam na mój pierwszy trening bokserski po naprawdę kilku latach przerwy, wam powiem szczerze, no bo kulturystyka się wziąłem ile 6-7 lat. Tak, od czasu, do czasu czas, jakąś walkę się nie zrobiłem Jakiś worek odpaliłem raz na ruski rok, no nie? Ale to nie było systematyczności, dlatego teraz pojedziemy z pierwszym treningiem i będę chciał ciągnąć, żeby w tym kierunku progresować. Dlatego jedziemy. Zobaczcie, jak to jest pełna kulturka. Worek zawieszony, więc bawimy się, bawimy się. No ale zanim zaczniemy boksować, to podstawa to jest rzewka. Pobiegamy sobie wzdłuż naczepy, w tam z powrotem. Oczywiście pomachamy sobie jedną, drugą. Ale na początek z 5 minut skakaneczka. kakaneczka. nie skakałem. Nowa sztuka, dopiero zakupiłem. <grystanie> ale chyba jakaś tam forma będzie mi się wydaje. To coś tam jeszcze działa. <grystanie> Jedziemy! Rozżywaczka w pięknym stanu zaliczona. spyta się no mi się zeszło. Słuchajcie, o o takie owiki mi się przydały, no nie? No ale niestety tego nie mam, gdzieś zapodziałem. Będę musiał jakieś zakupić sobie. Albo może się już na te stare z dawnych lat. Rękawice, takie jakie stare, z k**wa, jakie styrane są. osaka, tam to tak samo są takie styrane, wszystko z nich wyłazi, Ale słuchajcie, dopiero zaczynamy działać w tym kierunku. No, moja waga teraz jest 91-92 kg, bo jak sobie przemyślałem, że jednak pójdę te w ślady fajterskie, no to jedna imprezaż była, tak, przepraszam, w tamtym tygodniu, weekend miałem mega aktywny, bo byłem na planie filmowym, gdzie ten film za rok już będzie w kinach, to się dowiedziałem, z tym Erykiem Luboń, Luboń, tam gr graliśmy taką rolę. 4 sceny zagrałem, ale o tym powiem wam w filmie, bo że jest nagrany ten film, tylko muszę po prostu go zmontować. I tam miałem takie dwa dni wiecie, no nie? Mega aktywne, jeśli chodzi o jedzenie. <gry> Kurde, na grubo to poszedłem z żarciem. Później w czwartek kolejna impreza, te filmy już widzieliście, gdzie tam byłem, w Warszawie na statku. Poleciałem na grubo, no i sobota z rządką grillek. Byliśmy u znajomych, więc wiecie, też było na grubo. Niedziela mój tata zaprosił nas na obiad, taki do balu. Też podział na grubo, no a w niedzielę też o 19 mam w trasę jak o 19 wszedłem na wagę, to 94,5 kg. Rozumiecie to? Już po całym dniu, tak? Przed godziną 19, jak wystartowałem. No z rana by tak było, 91 kg, 92. No i teraz zobaczymy, przy mojej masie, jak będzie właśnie z moją szybkością, z dynamiką. Kulturystyka mnie tak strasznie starała, że lepiej się odpuścić. Czy w miarę jeszcze coś tam możemy podziałać, no nie? <laughs> bo jakąś smykałkę do tego, coś tam mi się wydaje, że mam. No ale wiadomo, wyobraźnia może moja szaleć a rzeczywistość pokaże. Zaczniemy sobie od lewego prostego. Zobaczymy jak ten lewy prosty śmiga, prawy prosty. Coś tam pośpiewujemy, a później sobie taki, nie wiem, dwuminutowy sparing z workiem. Muszę zobaczyć po prostu, czy w ogóle coś jeszcze w krwi nie? Takiego, dlatego dobra. Zaczynamy od lewego prostego. Puszcz. you're never gonna make it you're not good enough there's a million other people with the same stuff you really think you're different man you must be kidding think you're gonna hit it but you just don't get it it's impossible it's not probable you're irresponsible too many obstacles you gotta stop it yo you gotta take it slow, you can't be a pro no it's your time no more who the fuck are you to tell me what to do i don't give a damn if you're stupid it's disapprove, I'm gonna make my move, I'm gonna make it soon. And I'll do it cause it's what I wanna fucking do. Cause all these opinions and all these positions, they come in in millions, they block in your vision. But no, you can't listen, that shit is all fiction. Cause you hold the power as you're long never as you're dreaming. to make it. There's no way that you make it. And maybe you can fake it. But you're never gonna make it. Are you just gonna take that. Ja tutaj, moi drodzy, nic nie przyspieszam, nic nie zwalniam. Idzie tak jak dażywał, żeby się szczerze ocenili. Czy coś tam siedzi? Lecimy teraz z lewym, prawem. I just na środek. Zobaczymy, jak to się będzie robiło. Wiecie, jest długi łańcuch. I tak loto, ale to dobrze, że loto. Trzeba się lepiej to kontrolować, no nie? Dobra, słuchajcie. Lewy prosty, prawy się Zobaczymy, jak to pójdzie. 25. You ain't never ever gonna break it. You can never beat him and they're better than you face it. Thinking that they giving them your life not thinking straight kid. No, they don't give a damn. You got what I'm saying? I'm not fucking playing. I'll give it to you straight, man. There's too many others and you're not that great, man. Stop what you're saying. Stop what you're making. Everybody here knows that you just freak nah, you. I don't wanna hear it anymore. All these fucking thoughts are not what I need anymore. I'm about to shut the motherfucking door on all you poor ass haters with your heads in the clouds. Talking out loud so proud. You better shut your goddamn mouth. Before I do more speak out, it's about to head down. Never gonna. There's no way that you make it And maybe you can fake it But you're never gonna make it Are you just gonna take that? Make take it all back Don't tell me you believe that Are you just gonna take that? can hey, fucking fight back

All these opinions and all these positions They come in in millions, they block in your vision But know you can't listen, that shit is all fiction Cause you hold the power you're as never long as you're driven, There's no way that you make it And maybe you can fake it But you're never gonna make it But you you're just gonna take that You can take it all back Don't tell me you believe that you just gonna take that? Or will you fucking fight back?

Wydaje mi się, że dynamika, jak na moją masę ciała i try nie trynując suwaki, tylko pod, wszystko pod kulturystykę, jest naprawdę spoko, bo czuję po prostu tą wiarę moc i do tego jeszcze siłę. Czuję siłę po prostu, jakbym chciał ten worek wgnieść, taki. Bo czuję tak naprawdę, że jest, że jest moc. Wiadomo, no, jak te ciężary 130 kg, 140 kg też robią swoje anterkami i tak dalej. Wiadomo, troszeczkę masy też nabrałem. No ale pierwsze koty za płoty, mój pierwszy trening. Uff, kondycji wiadomo, że będzie brakowało. Jutro sobie będę robił też trening wytrzymałościowy. Jak znajdę tylko moment i chwilę to wam nagram, po prostu teraz by biorę się ostro za treningi. Ale wiadomo, jeszcze dużo ciężkiej pracy przede mną chciałem się spotkać też w trasie z jakimś trenerem, który po prostu, mnie, wiecie, ustabilizuje, no nie, bo wiem, że kiedyś dla mnie trenowałem to te nogi. Tu niby trochę nogi pracowały. Ale też wiedziałem, że jak się spiąłem troszeczkę do kamery, żeby, wiecie, pak, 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 otoczyłem, że gubię się troszeczkę w nogach. No ale to jest chyba też do odpracowania, jak mówię, to jest mój pierwszy trening po latach, można powiedzieć, trenowania, ale czaję pazę, że pyknę. No i później pójdą kolanka, chciałbym też jakoś, nie wiem, parterowca spotkać, żeby mi pokazał, na manekinie mam się bawić, bo też manekina sobie kupię i po prostu w manekinie się bawił, wiecie, jakiś parter, sprawy, tematy. Może mi się uda w trasie też jechać do kogoś na jakiś trening MMA. Słuchajcie, mam nadzieję, że takie filmiki też się Wam będą podobały. Jak gdzieś na parkingu spotkam jakiegoś ziomala, który też trenuje, albo jakiegoś trenera, gdzie posparujemy sobie, albo potarczujemy, po nie, poprzewrócamy się na trawie, czy na naczepie, czy na parkingu. Takie treningi MMA się robi. Wydaje mi się, że będzie wesoło. bo z tych, ja już dużo pokazałem, dużo moich treningów. Teraz coś, odświeżyć już kanał, polecieć z czymś nowym. Tak jest moje zdanie. Wiecie co? tu mi bateria padnie, zostało mi 2%. Ja dokończę sobie trening, bo naprawdę go co ja 15-20 minut ćwiczę. Ja sobie teraz spokojnie dokończę i widzimy się później pod prysznicem. Wiecie gdzie mam dzisiaj nie? Kabina, butelka i działamy. Dobam się wóźni! No i szczerze wam powiem. Że to nie jest siłownia. Uwierzcie, wykąpałem się tu w krzakach i już normalnie ze mnie znowu się leje. Ja pierdzielę, jak to jest, no nie? Ile już? 21 jestem po treningu i ze mnie to co czas wychodzi. Po treningu siłowym to wiadomo, nie? Czy tam po kardzie normalnej, no to. Człowiek już później z tych Ciebie nie wychodziło, a tu jak cały czas nawalałeś takie, wiesz, ale sobie robiłeś na przykład, nie wiem, minutę na pełnej, odpoczywałeś minutę, 30 sekund, znowu minutę na pełnej, tak sobie takie seryjki sobie robiłem, no to uwierzcie, że ja maję taki styrany byłem, jak wychodziłem z tej naczepy, to mówię, ja pierdziele, jak do tej kabiny dojść, <grytanie> kurde. Pierwszy koty za pierwsze takie zaliczone, zaliczony, czuję, że jutro mega zakwas, dlatego jutro ciśniemy od razu z rana z treningiem, ponieważ ja w niedzielę jak wystartowałem, i dzisiaj, no niestety, albo stety, du, du, długo muszę spać tutaj w krzakach, no bo prawdopodobnie jutro do godziny 12, czyli jak dzisiaj stanąłem o godzinie tam 18.30, no to jutro do jakiejś godziny, nie wiem, 11, 12 będę tutaj w krzakach stał. Dlatego rano wstaniemy na spokojnie, wyśpimy się, zre, zregenerujemy i pójdziemy zrobić kolejny trening, ale tym razem nie będę się tak jak dzisiaj, że jak na wariackich papierach cały czas, bo czułem się silny, mocny. Nie, jutro po prostu cały czas będziemy pracować taką techniką, skupieniem, że po prostu, wiecie, nie było tak jak dzisiaj, że się po prostu mega spinałem i starałem się ten worek normalnie zgniarżyć. bo takie dzisiaj miałem wrażenie, że po prostu jakbym chciał go mnie wkleić w, przez tą naczepę, żeby przeleciał, no nie? Dlatego już tak nie będę robił, po prostu na luzie i wydaje mi się, że dzisiaj był największy błąd, no nie? Bo kamerkę odpaliłem, troszeczkę się tak, wiecie, pod, nie, podjarałem, podniciłem, pod, pod yy, chciałem się pokazać jak najlepszej strony, no ale wiadomo, nie tędy droga, jak się robi to pierwszy raz, po takiej przerwie. A ja od razu, tu, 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 bo mówię: jak raz uderzyłem, to mówię, ale jest petarda. A drugi raz, trzeci raz, no nie. Silne się naprawdę czuję fizycznie. Jednak te siłownia, te ciężary, wszystko zrobiło to, widzicie, coś z tego zrobiło mi się wydaje, że nie jestem aż taki sztywny jakby niektórym się wydawało bo dużo osób pamiętam, że myślało, że ja jestem jako napompowany, nadmochany, ale co do czego to ja nawet potra nie potrafię się bić, w sprawy tematy, tak ręką ruszać no ale jednak pozory wydaje mi się, że delikatnie mogą kogoś pomylić nie ma tego złego, co nie wyszło, słuchajcie ja chyba będę musiał się drugi raz pójść, kurde opukać, no bo znowu się robi pomału mokry albo chustaczkami, o chustaczkami teraz się prze, przepukam i będę kończył ten materiał jeśli taki film Wam się podobał, zostawcie łapkę w górę stosujcie ten kanał, być na bieżąco i jedziemy dalej, bez wymówek, co przez do przodu a jeśli takie coś Wam się podobało, to możecie udostępnić, pokazać, że nawet w trasie możemy robić fighting, a nie tylko treningi siłowe, bo wiadomo, kulturystykę coś tam osiągnąłem, inaczej jakąś formę tam osiągnąłem Byłem na scenie, byłem na scenie, przeżyłem to. A teraz czas może na jakąś klatkę, no nie? <laughs> będą jajca, dlatego obserwujcie kanał cały czas na bieżąco, bo będą jajca. Będę się chciał spotykać naprawdę z fajterami. Z wysokiej tej półki i na parkingu czy w naczepie, że po prostu pokazywali mi techniki, jak trenować, ale sparringi z nimi robić. Wydaje mi się, że nabierzemy wiatrów w żagle z tym kanałem. To co, moi drodzy? Jedziemy dalej cały czas pozytywnie do przodu, bez miękkiej gry. A ja się biorę za montowanie tego materiału, żeby wam już jutro go opublikować. 11.30. Hej!